Mówi się, że Warszawę albo się kocha, albo nienawidzi. Ja dzisiaj nie powiem Wam, po której stronie barykady jestem, chociaż ci, którzy dobrze mnie znają tutaj na YouTubie czy na Instagramie, wiedzą, co myślę o Warszawie, ale w dzisiejszym filmiku porozmawiamy o faktach. No właśnie, jak się mieszka w Warszawie osobie z niepełnosprawnością, a konkretnie jak się podróżuje komunikacją miejską? O tym dzisiejszy odcinek, także najpierw czołóweczka, a potem fakty na temat transportu miejskiego. W Warszawie mieszkam od 11 lat i dobrze pamiętam taką Warszawę, o jakiej osoba z niepełnosprawnością chciałaby zapomnieć, czyli wysokie krawężniki, nierówne chodniki, niskopodłogowe autobusy były, ale trzeba było sprawdzać, kiedy jest dany niskopodłogowy autobus. Jeżeli chodzi o tramwaje, praktycznie ich nie było. Wszystkie tramwaje, albo prawie wszystkie, były wysokopodłogowe. Ja pamiętam, że przez pierwsze 5 lat mojego życia w Warszawie ani razu nie przejechałam się tramwajem. Dzisiaj regularnie, codziennie jeżdżę tramwajami, więc doskonale widać, jak bardzo zmieniła się Warszawa w ciągu tych 11 lat. Ale teraz porozmawiamy o faktach i liczbach. Jeżeli chodzi o autobusy, to autobusy w Warszawie są w 100% dostosowane i dostępne dla osoby z niepełnosprawnością ruchową. I mówię tutaj o osobach poruszających się na wózkach elektrycznych, jak i zwykłych. Jeżeli chodzi o tramwaje, to nie jest jeszcze idealnie, bo dopiero 60% albo aż 60% tramwajów jest dostępnych, czyli posiadają albo elektryczne podjazdy, albo ręcznie wykładane podjazdy, albo podjazdy, które są wyciągane spod podwozia. Jest kilka opcji, ale są ułatwienia, udogodnienia w tych wagonach, w tych składach tramwajów. Mamy już autobus, mamy tramwaj, a jak jest z metrem? W teorii każdy skład metra jest niskopodłogowy, na peronach stacji są windy, więc metro jest dostosowane dla osoby z niepełnosprawnością.
Jednak moje doświadczenie mówi, że nie jest tak kolorowo, ponieważ są trzy rodzaje metra i niestety tylko jeden jest taki w 100% idealnie dostosowany dla osoby niepełnosprawnej, przynajmniej osoby, która porusza się na wózku elektrycznym. Jest to wagon, w którym podjazd wysuwa się elektrycznie i łatwo jest wjechać do takiego składu osobie poruszającej się na wózku. Reszta wagonów metra niestety ma pewne ograniczenia i utrudnienia dla osoby poruszającej się na wózku elektrycznym. Dziura pomiędzy wagonem a stacją jest na tyle duża, że osobie na wózku elektrycznym jest trudno wjechać do wagoniku metra. No i są różnice poziomu. Także ideałem jest tylko jeden skład metra, który niestety jeszcze rzadko jeździ, a z tego co wiem, jeździ cały czas na drugiej linii metra, a pierwsza linia dostaje składy raz na jakiś czas. Także to jest ogromny minus, chociaż ja się bardzo cieszę, że już są te nowe, fajne składy, bo kiedyś ich w ogóle nie było i miałam ogromny problem, aby funkcjonować w metrze i samej wjechać lub wyjechać z metra. Tylko z moim mężem mi się to udawało i udaje, ale nowe wagony pozwalają mi już na samodzielne funkcjonowanie, także sobie i Wam życzę, aby więcej było takich składów. Tak wyglądają statystyki, liczby, a teraz Wam opowiem o tym, jak się funkcjonuje w przestrzeni publicznej, w transporcie miejskim osobie poruszającej się na wózku elektrycznym. I tutaj ogromną rolę gra kierowca autobusu, kierowca maszynista tramwaju czy metra. Jeżeli chodzi o autobus, to kierowcy niestety muszą wychodzić, aby otworzyć podjazd, rampę osobie z niepełnosprawnością. I kiedyś kierowcy bardzo niechętnie to robili, wręcz odmawiali albo zamykali przed nosem drzwi i odjeżdżali. Teraz kultura kierowców się bardzo, bardzo poprawiła i nie wiem, czy to wynika z tego, że świadomość jest większa, czy też dlatego, że środowisko osób z niepełnosprawnością zaczęło się buntować i pisać skargi. Nie mnie oceniać. Ważne, że to się zmieniło i to na lepsze. Jeżeli chodzi o tramwaje, to mamy tutaj kilka rodzajów tramwajów, tak jak powiedziałam na początku, i w jednym z takich tramwajów, że tak powiem, ręcznie obsługiwanych, niestety kierowca musi wyjść, wysunąć podjazd lub wyjąć klapę otworzyć, zamknąć. Także tutaj taka sama sytuacja jak z autobusami. Najfajniejsze są tramwaje elektryczne, dzięki którym szybko, łatwo i wygodnie można wsiąść do tramwaju, wysiąść, nie robiąc zbędnego zamieszania. No i dla kierowców jest to też dużo, dużo wygodniejsze. Ja to bardzo popieram i bardzo lubię elektryczne tramwaje, bo dzięki temu łatwo, szybko i bezproblemowo mogę skorzystać z tramwajów. W tych elektrycznych tramwajach jest tylko jeden minus, a raczej takie skrępowanie pojawia się, gdy w momencie wciśnięcia guziczka, jakim jest guzik dla osoby z niepełnosprawnością, nagle pojawia się głos z zaświatów, który komunikuje, że
Uwaga! Pierwsze i drugie drzwi wagonu czasowo nieczynne w związku z rozkładaniem rampy dla wózka inwalidzkiego.
tak to działa, moi drodzy, że zanim podjazd się nie wysunie, to drzwi w drugich drzwiach od kierowcy się nie otworzą. Ten komunikat ma innych pasażerów powiadomić o tym, że te drzwi się w tym momencie nie otworzą, a tak naprawdę robią niezłe zamieszanie, a osobie na wózku robi się zawsze tak trochę niezręcznie, bo wszyscy nagle się patrzą na tą osobę, nie wiedzą, o co chodzi, co się dzieje. Więc ja osobiście tego nie lubię, ale wiem o tym, że bez tego komunikatu wiele osób w ogóle nie wiedziałoby, co się dzieje, dlaczego te drzwi się nie otwierają. Jedna moja tylko taka uwaga, że w komunikacie powinno być o osobie na wózku inwalidzkim, a nie wózek inwalidzki wyjeżdża i drzwi są zablokowane. No ale to już takie czepianie się, ważne, że to działa, a przynajmniej powinno i ja nie narzekam, jeżeli chodzi o tramwaje. Jeżeli chodzi o metro, to tutaj sprawa wygląda całkowicie inaczej, ponieważ kierowca metra, nie wiem, czy to się zwie motorniczy, czy jest jakaś specjalistyczna nazwa, ale no, w każdym razie kierowca metra nie może wyjść z swojej kabiny, aby pomóc osobie na wózku wejść do wagonu. Do tego są stróże, ochrona metra. I ja bardzo często, zwłaszcza zimą, korzystam z takiej pomocy poprzez zadzwonienie żółtym telefonem do stróżówki i poproszenie, czy ktoś mógłby przyjść i pomóc mi skorzystać i wejść do metra. Bardzo szybko ktoś przychodzi, pomoże wsiąść, a potem komunikuje się ze stacją, w której chce wysiąść aby ktoś na mnie czekał po drugiej stronie i pomógł mi wysiąść z metra. Także to jest bardzo fajnie pomyślane, ale niestety nie każdy o tym wie i ja widziałam nie raz, nie dwa, jak osoby z niepełnosprawnością same się męczyły z wejściem do metra. Ja zawsze takiej sytuacji się boję, dlatego korzystam z pomocy osób, które są w metrze i które powinny pomagać. Ja nigdy nie doznałam jakiejś odmowy czy niemiłego potraktowania w metrze, także tutaj ogromne ukłony dla pracowników metra. Jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, której zapomniałam Wam powiedzieć, to oczywiście o przystankach autobusowych, tramwajowych czy samym peronie metra. Jeżeli chodzi o przystanki autobusowe, to absolutnie nie mam się czego przyczepić, są bardzo dobrze dostosowane. Jeżeli chodzi o przystanki tramwajowe, no to już tutaj jest trochę gorzej, ponieważ niektóre przystanki w Warszawie są zlokalizowane w takich miejscach, gdzie są potem przejścia podziemne i wiele takich przejść jest niedostępnych, dlatego zwracam Waszą uwagę, abyście na tablicy już w tramwaju zerknęli, który przystanek jest w pełni dostępny, a który ma utrudnienia dla osób poruszających się na wózkach. Także tam bardzo ważne informacje, na które zwracajcie uwagę. Takimi trudnymi dla mnie miejscami są niewątpliwie okolice samego centrum, bo tam jest pełno przejść podziemnych i bardzo mało działających wind. Niestety to jest jeszcze kwestia, która w Warszawie kuleje, ale miejmy nadzieję, że to się poprawi. Jeżeli chodzi o peron metra, to jest on bardzo dobrze dostosowany. Są windy, jest gładka powierzchnia. Mało tego, przy samej krawędzi peronu mamy takie bąble i one moim zdaniem są bardzo dobre nie tylko dla osób niewidomych, niedowidzących, ale również dla osób, które poruszają się na wózkach, ponieważ w tym momencie, kiedy najeżdżamy na takie bąble, mamy sygnał, że już jesteśmy blisko krawędzi. Metro jest bardzo fajnie dostosowane. Oczywiście windy czasem nie działają, ale metro bardzo szybko reaguje na takie sytuacje i naprawia windy naprawdę szybko, więc jak potrzebujemy skorzystać z windy, to zwykle jest taka możliwość. Tyle jeżeli chodzi o przystanki autobusowe, tramwajowe i samo metro. Według mnie komunikacja miejska w Warszawie jest bardzo dobrze dostosowana i mówi to osoba, która Mieszka w Warszawie od 11 lat i wiele widziała. W zasadzie widziałam te wszystkie zmiany, które dzisiaj są i dzięki którym naprawdę dobrze się żyje. Także ja Wam bardzo serdecznie polecam przyjechać do Warszawy, przetestować komunikację miejską i zobaczyć, jak się tutaj funkcjonuje. A mówi to osoba, która jeździ na wózku elektrycznym, czyli chyba takim najgorszym pojeździe, jeżeli chodzi o funkcjonalność, bo mój wózek jest duży, ciężki, nieporętny, nie można go wnieść, nie można go znieść, nie można tak naprawdę z nim nic zrobić, jak tylko wjechać na podjazd, zjechać z niego i skorzystać z wielu udogodnień, które są w Warszawie i które oceniam na piątkę z plusem. A myślę, że przed nami jeszcze wiele bardzo, bardzo fajnych zmian, na które czekam i trzymam kciuki, aby było jeszcze lepiej. Jeżeli byliście w Warszawie, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jak się Wam funkcjonowało i jak oceniacie komunikację miejską. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania. A jeżeli film Ci się podobał, to koniecznie zostaw kciuka do góry i swoją subskrypcję. Mam nadzieję, że kolejne filmy również przypadną Ci do gustu.